Mam dla was bardzo smutną wiadomość. To zdjęcie z ręcznie podpisywanym autografem Wojana znika na zawsze, bo pojawia się nowe zdjęcie! I to zdjęcie jest nietypowe, bo jak widzicie, siedzę na nim na planecie, ponieważ dodaliśmy nowe koszulki Planeta Wojanowic, więc zrobiliśmy też takie nowe, super kreatywne zdjęcie, w którym jak widzicie, siedzę sobie na planecie. Takiego zdjęcia jeszcze nie było, jest to pierwsze tak ciekawe, oryginalne zdjęcie z autografem Wojana. I musisz je mieć, ponieważ do każdego zamówienia na wojanshop kropka p l dodajemy je za darmo. Także wbijaj wojanshop kropka p l i zgarnij takie kozackie zdjęcie z ręcznie podpisywanym autografem Wojana. Siemano kolano, idziemy w, do Dirtowic. Jesteśmy w trakcie drogi i za...
Witajcie!
Siemano, całe Wojanowice są z nami.
Siema.
<laughs> Elo.
Niewidzialność, ekipa, niewidzialność!
Niewidzialność.
Niewidzialność, bo tam idzie ten gagatek Nubatek. Nubatek do Dirtowic.
Szybko za nim, halo!
Dobra, dobra, pijemy, pijemy potki, chodźcie, chodźcie, szybko.
Więc szybko pijemy. O.
Uh!
Dobra, idziemy. Tutaj musimy uważać, bo tutaj jest noob juice.
Nubek juice.
Patrzcie, coś takiego. To jest e, nubkowy jakiś napój.
Uuu, ała, wpadłem tu!
Ej! Wpadłeś do tego, nic się nie stało, żyjesz?
Tak.
Nie, uważajcie!
Wiesz co?
Ej, coś słyszałem!
Ciu, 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 ciu.
Y, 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 tam gdzieś.
<laughs>
Chyba.
Może słyszał, że wpadłem do wody.
Okej.
Rozgląda się, uważajcie.
Coś jakby woda.
Może słyszał ten chlub?
Coś jak...
Tak.
Jakby woda.
O nie.
Czy ktoś mnie...
Wraca, wraca.
Czy ktoś mnie siedzi do Dirtowic?
Ej.
Udawajcie ryby, udawajcie ryby, plum.
Uważaj, Kati, jesteś blisko jego.
Plum.
Jesteś blisko nubka.
O, węszy.
Hmm. Hmm.
Ja nic nie robię.
Może... Może kompas coś mi pokaże.
Ja się schowałam za drzewo.
U!
On mnie
Kati,
Uważaj, Kati.
goni! Ja nie mogę!
uważaj!
Ale to niemożliwe, że to wyczuwa człowieka
Pomocy!
Nie, nie ma szans, on na pewno tak
ten kompas.
Nie, on się, on się zbliżył po prostu do mnie, się przestraszyłam.
nie robi.
Okej, okay. Patrz, patrzy.
Ej, ale wiecie, że idziemy już tyle kratek, że jesteśmy naprawdę mega blisko chyba.
I naprawdę zaraz Wojanowice e, będą tak daleko, że mam nadzieję, że my tam w ogóle będziemy pamiętać, gdzie są Wojanowice.
Dobra.
Tak,
My, my zaraz nie
Nubek
tak, tak.
wrócimy, nie?
idzie dalej, chodźcie za nim, chodźcie za nim.
Ej, powinniśmy też zrobić taki kompas, jak on ma, który by prowadził cały czas na Wojanowice, co?
Zrobimy to, ja to zrobię, ja to ogarnę.
Czemu my tego nie zrobiliśmy? O nie.
I teraz jak my mamy wrócić? Nie no, ja pamiętam kordy na szczęście, to git.
Ja też pamiętam.
Okej, to idziemy, cyk. No.
Ej, gubię go!
Dobra, hopsa, hopsa, hopsa.
<laughs> Nie, nie
Stracimy go!
To to dawaj, dawaj, dawaj!
mogę wejść.
Stracimy go! Chodźcie za mną, widzę go!
Nie, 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 nie!
Gdzie, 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 gdzie?
Za chmurką, za chmurką!
Idę za chmurką, cyk.
Okej, widzę cię, Palion.
Za chmurką, za chmurką chodźcie, bo go widzę.
Skaczemy za chmurką Paliona!
O ja! Szybciutko!
Tutaj, uwaga, tu gdzieś będzie, bo on teraz w gąszczu, w gąszczu się zgubił,
Iś. Iś.
A co on tak
poczekaj.
Ej!
szybko?
Hmm.
Czekaj.
O, jest! Jest! Pode mną jest! Co?
Co?
To i to pod nami, pod nami, to i to idzie! Twoja prawa, twoja prawa!
On jest typowo... Typowo pod
Tam jest, dobra, jest,
Nie widzę go, widzę
nami?
jest, jest.
go, widzę go.
Ja też go widzę.
Gdzie, gdzie? A
Tutaj,
Tam, tam, tam.
tam!
tutaj.
Dobra.
Dobra, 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 damy radę, damy radę, jesteśmy już blisko.
No to w drogę.
Psa.
On w ogóle, nie wiem dlaczego wyciągnął tą chmurkę i bez niej lata, przecież to by już dawno był na
Bo
Ja ją, ja ją mam,
Dirtowicach.
wiedział, że on chce normalny Minecraft.
ja, ja ją mam od nuba.
A ja wiem, ja wiem czemu on to zrobił.
A.
Pewnie na Dirtowicach tego nie ma i on nie chce, żeby oni się wystraszyli takich nowości.
Ej, możliwe,
Może tam wiesz.
A może
słuchajcie.
Dobra.
dostałby karę od rodziców?
Może.
O, to jest pewnie...
To już jest to miejsce.
Co?
Co?
Co? Tutaj?
No.
Tu jest to miejsce?
No nie, no gdzie?
I
Co on robi?
Co? Wypił niewidkę!
Ale zostawił czapkę
Ej, widzimy jego hełm!
Oj,
sobie!
<laughs>
zapomniałem, zapomniałem.
Ej!
O nie!
O, dobra, ale widać jego cień.
Ale dobra, widzimy go na szczęście, zobacz, widzimy jego cień ee, i, i w ten sposób będziemy mogli go jeszcze obserwować przynajmniej przez jakiś czas.
Tak, biegnijmy za nim, biegnijmy.
Ty, ale jak my go dobrze wyszkoliliśmy, ty, widzisz?
No.
No, ja jestem w szoku.
No, o co tu chodzi? On już potrafi pić niewidkę, zdejmować zbrojki, jak ma niewidkę, no tylko
On w ogóle...
I nosić miecz.
zapomniał, zapomniał mie miecz zabrać, nie nosić.
Ale to trudno, no, ale aż się łezka w oku kręci, nie?
<laughs>
Że tak noobek wyszkolony dobrze.
Powoli, powoli do przodu.
Tak.
Dobra, idziemy, idziemy.
Na pewno nikt nie będzie... Nie widzi mnie, jestem niewidzialny, to nikt już nie siedzi.
<laughs> No.
Noobek to taki śmieszny człowiek.
Chodźmy, chodźmy dalej za nim, patrz, on tam, o, ale daleko jest, ty, z tą niewidką to ciężej się za nim chodzi. Myśl,
Będzie ciężej, no.
Ale miecz trzyma cały czas w
myślicie, że jeszcze daleko?
Ej,
O kurde,
ręce.
wiesz co?
bagna.
Ja myślę, że niedaleko, bo skoro on wypił niewidkę, to on nawet powiedział, że jest blisko, nie?
Eee, no w sumie mówił, patrz, jakieś bagna.
Mówił, racja.
Ej, coraz bardziej nubkowe tereny się pojawiają.
Tak, takie bagienne tereny mi się tak kojarzą z nubem.
Tak! Więcej dirta coraz!
I zobacz, tam jest wykopany dirt, może tam byli jego rodzice.
Tutaj kopałem dirta.
Tutaj jest... Słyszycie?
O?
Pięć lat temu!
Pięć lat temu?
Pięć lat temu?
Co? On tu kopał dirta?
To był pewnie jego pierwszy wykopany dirt jego.
Wykopałem, pamiętam.
A o co chodzi?
O, tędy szedłem i potem poszedłem tam. I się potem tam zgubiłem, bo trafiłem na Wojanowice.
Gdzie?
Słyszycie, słyszycie?
Ej, czyli... Ej, co to jest?
Ej, to jest żółw!
Ej, żółw! Ej!
Ej! On mnie atakuje!
Gryzie,
On cię
On mnie atakuje!
gryzie!
gryzie! On cię gryzie!
On mnie goni! Żółw mnie goni!
Ej, uważajcie!
To jest żółw bagienny. Dobra.
Dobra, dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Ej, gdzie on zniknął?
Czekaj.
Tak, chodźcie za mną, chmurka.
Widzę go, widzę go, widzę go!
Szukam chmurki, ale nie widzę.
Za chmurką.
O, tu, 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 dobra.
On tutaj chodzi, widzę miecz taki latający, to chyba on.
O, widzę, widzę, namierzyłem go, ale z tą niewidką jest bardzo ciężko go w ogóle zobaczyć. Patrzcie, tam biegnie.
Nie możemy go zgubić z wrażenia.
Tak.
Tak, tak, tak. Jest, jesteśmy blisko niego teraz, trzeba się trzymać bliżej niego, żeby na pewno go nie zgubić.
Tak.
O, ma kompas, ma kompas i czekaj, że ten kompas cały czas pokazuje w tamtym kierunku.
Znowu woda?
Pu, pu, pu.
Ty, chatka baby Jagi.
Ej, patrzcie, płynie!
Ej!
Płynie, płynie, no!
Dobra.
Dobra, musimy za nim.
Tak, tak, tak.
Ale zrobiliśmy to.
Chodźcie.
Dobra.
Siadajcie, Krysio.
Chatka wiedźmy,
Lecimy.
Idę, idę, biegnę, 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 biegnę.
o nie.
A...
Chatka wiedźmy.
Jestem.
Co?
O, chatka wiedźmy!
Co?
Ej, faktycznie tam jest chatka wiedźmy prawdziwa taka.
No ale to jest taka Minecraftowa.
Może wiedźma to jest jakaś taka zła postać na Dirtowicach.
To nie jest Dirta, to nie jest Dirta.
To nie jest Dirta, to jest chyba zwykły w
Ej.
Ha, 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 halo?
Minecrafcie.
<laughs> Ej, ale się przestraszył.
Pewnie rodzice, co tam są?
Patrz, on rozwalił wszystkie te lilie tutaj naokoło. Ja cię kręcę.
Ej, żeby się nie...
Kurde, jak ciężko ją
Nie ma,
Dobra.
mijać.
dobra, muszę uciekać. Nie ma dirtowej wiedźmy, na całe szczęście.
Jakiej dirtowej wiedźmy?
Dirtowa wiedźma? Co on gada?
Dirtowa wiedźma?
O co mu może chodzić?
Ej, może to jest jakiś postrach tamtej okolicy, ty.
Może tak.
Tak.
Dobra, chodźmy, chodźmy dalej, chodźmy dalej.
Kati, dawaj do łódki!
Tu, Kati, tu, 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 tu.
Ja nie widzę was. O, dobra.
Ej, gdzie on? Już wysiadł z łódki, czy co?
Ej, Ej, kot
Tak, biegnie, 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 pieprz,
Ej, ale tam jest kot
w ogóle!
pieszo.
wiedźmy!
Tu jest czarny kot, tak jak wiedźmy mają.
O nie,
Wow.
Tak.
to, to, to wróży źle, wiecie o tym.
No, dobra. Mam nadzieję, że ta dirtowa wiedźma nie istnieje naprawdę, widzu.
Dobra, on gdzieś tutaj poszedł. Widzę go!
Szybko za nim, bo on ucieknie nam.
Szybko.
Niewidka mu się skończyła, on o tym nie wie.
Ej, niewidka mu się
O, widzę,
O!
skończyła.
widzę też, no.
Faktycznie.
Ty kot do domu!
Co?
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 O, o, o. Tu była wiedźma gdzieś.
No?
Tu była
On powiedział coś o
Co?
wiedźma.
domu! On powiedział coś o domie!
Od do domu?
On powiedział kod do domu?
Ja też tak słyszałem, no.
Co? Ale kot czy kod?
Ja też zrozumiałam kod.
Kod do domu.
Od do...
A może kota wyzywa, żeby do domu poszedł?
O, zobacz, jest, widzę go. Ej, ale on już jest naprawdę ten, yy, podekscytowany tym, że chyba zbliżamy się do Wojanowic.
To...
Nie, Dirtowic, <laughs> pomyliło mi się.
Dirtowic.
Dirtowic.
Dirtowic, tak, pomyliło mi się.
Tam, gdzie pomidory, tam chodźcie.
Ej, zobaczcie no.
Pomidory, <laughs> idę za pomidorami. Ej, tutaj są grzyby.
Pomidory!
Może to będzie w mieście grzybowym Dirtowice.
Płynie, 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 płynie.
Ale nie, szczerze mi się to tak się nie kojarzy mi się z dirtem grzyby. Może? Chociaż nie wiem.
Grzyby. Dobra, dawajcie łódeczka.
Dobra, dobra.
I lecimy.
Ja przepłynę to.
Yy...
<laughs> No
Na raz.
Stop, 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 stop.
dobra.
Na
O,
O nie!
raz.
o nie, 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 uważaj, uważaj, uważaj!
Ej, zaraz niewidka się kończy.
Muszę rozwalić, muszę rozwalić.
Pijcie niewidki!
Ja już nie mam kolejnej, a minutę mam.
Ja mam, ja mam to i to!
O, czekaj.
Ja, ja gulgam.
Tam widzę Kati z niewidką.
Ja też już wygulgałam.
Dobra, ka- to i to widzę ciebie, zatrzymaj się na brzegu, już daję niewidkę.
Oka, daj mi niewidkę, bo mnie nie ma tu już.
Biegnę tutaj, biegnę tutaj.
O, dobra.
I masz w zapasie jedną, masz w zapasie jedną.
O, właśnie.
Mi też możesz dać jeszcze jedną ptyś, bo mi się skończyły.
Dobra, a...
Problem, problem nubkowy, muszę go zlokalizować, jestem z
A...
Muszę cię
przodu.
Gdzie on uciekł?
zlokalizować, muszę cię Katy znaleźć, to ci dam.
On za szybko chodzi, my za
Dobra, to idź, idźmy tam.
O, tu jesteś, jesteś, chodź.
wolno, musimy iść.
Zaczekaj, ja go zlokalizuję.
Dobra. Idę sprawdzić.
Uwaga. Widzę go, widzę go!
Tu!
O, jest tam daleko!
Biegniemy, biegniemy, biegniemy!
Chmurka, jest daleko.
Ale kawał drogi, patrz jak on szybko już biegnie, on nawet, słuchajcie, on już tak szybko biegnie, że nawet nie zatrzymuje się, jak widzi jakieś dziwne rzeczy.
Ej!
O.
On się nie zastanawia, tylko idzie do przodu.
Chy- chyba, chyba musi bardzo dobrze znać te tereny, skoro tak szybko biegnie, co?
Już jest chyba blisko, już jest chyba blisko.
To jest mega daleko, no.
Ej, zobaczcie, kolejny biom, który kojarzy mi się z Nubkiem. O, zobacz! Wioska!
Są tereny...
To, to
Wioska?
O nie, to zwy...
są... To nie są dirtowice?
Zwyczajna, zwyczajna, zwyczajna.
Okej.
Nie można tutaj niszczyć, to musi wyglądać jak nowe. Takie są
Co?
Tu?
zasady, żeby nikt nie znalazł dirtowic, każda wioska musi być nowa.
Co?
Tu?
Ej! On...
Może być uszkodzona.
Oni mają zasady, że nikt nie może się dowiedzieć o Dirtowicach?
Eee, oj, ups.
A my idziemy za nim, żeby zobaczyć dirtowice.
O nie!
Zasada zostanie złamana.
Przecież on będzie miał... Ale on będzie mógł mieć przypał przez to! O nie, dobra.
Dobra, ja jestem tuż za nim, słuchajcie.
Jak on zasuwa, ty!
No on
No
No.
zasuwa jak nie noobek w ogóle tak szybko.
właśnie.
O nie, niewidka mi się kończy.
On tak umie biegać szybko?
Dobra, pije, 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 pije. O, dobra, uff, zdążyłem.
Gulgaj! Słuchajcie, biegniemy, biegniemy.
Gul, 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 gul.
Ej, patrz, już jest tam. Dobra, coś czuję, że widzowie jesteśmy bardzo blisko Dirtowic i zaraz na nie trafimy, bo noobek tak szybko biegnie jak nigdy. Bardzo dobrze zna te tereny tutaj, o.
Coraz więcej pomidorów.
<laughs> Pomidory.
Pomidory, tomato.
Ty, może podbudujmy się gdzieś wysoko i sprawdźmy, czy może z góry już nie widać tych y, Dirtowic.
Tak.
E, wiesz co?
Dobra, idę na, na korony drzew, jak to mówią.
To jest dobry pomysł w sumie.
Ja też.
Na korony drzew.
Ja też tutaj sobie wskoczę. Ach, nie mogę wskoczyć.
Dobra.
O.
Przeklęty las. Tutaj łatwo się skupić.
Oj, nie, łatwo, łatwo.
<laughs> Jak on gada. Ej, czekaj, nic nie widzę.
Nie, pu
Ej!
Nic nie ma, nie ma jeszcze nic.
pusto, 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 pusto.
Tam są jakieś mega duże drzewa. I jakaś inna trawa.
Gdzie?
Tam na lewo.
Ej, jakie wielkie ty!
Na lewo? Faktycznie, no. Ale to myślisz, że to może, może być to, czy nie?
Ej, zgubiłem go. O, widzę chmurkę.
Ty, ale giganty.
Widzę chmurkę, ale jego zgubiłem, noobka. Ma, ma ktoś noobka na horyzoncie?
Ja mam nubka, ja mam nubka.
A widzę, widzę paliona, to na pewno jest nubek, nie?
Widzicie moją chmurs...
Ej! Co to jest?
Mojego chmursona?
Dwa balony widzę jakieś!
Co? Co?
Jakie balony?
To jest to? To jest to?
Nie wiem, z dirta są te balony!
Nie, to, to jakie balony?
Balony! O!
Chodźmy, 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 już naprawdę bardzo blisko. Ej!
Jakie poddymienie!
Widzę to tu!
To, to, co to?
Widzę, widzę, widzę.
O nie.
Ej, patrz nubka, patrz nubka, patrz nubka.
To
Skrada się.
On sobie obserwuje.
są te dirtowice, zobacz! Jest napis dirtowice!
A, <laughs> Diltowice!
Dirtowice? I zobaczcie tam, ja widzę już, ja widzę domki już normalnie, słuchajcie.
Ja cię skręcam. Ja się popłaczę.
O ja!
Ej, ale zobaczcie Noobka, co on robi?
Nubek się skrada.
A gdzie on jest? Ja go nawet nie widzę już.
On jest za nami, za nami.
Sy Czekaj, chmurkę puszczam, widzisz? Na, na drzewach.
O, widzę nubka!
Na drzewach? Nie, nie, nie.
To i to, to i to, tam, tutaj.
Z tyłu, za nami, za
A tam jest
Puszczam chmurkę.
nami.
noobek! Dobra, on już prawie przyszedł. Dobra, wejdźmy tam razem z nim do, do Dirtowic.
Idzie. Idzie, zbiera, zbiera dirta i idzie.
Jestem ciekaw, czy zobaczy on swoich rodziców, słuchajcie.
Nie. Która jest godzina? Jest godzina dwunasta, co znaczy, że moi rodzice poszli kopać dirta.
Co?
No?
Może?
On to pamięta?
I może ich nie być, może ich nie być.
Ej, czyli nie będzie teraz rodziców noobka.
Ojeju.
A skąd on to wie? Może oni jednak tam zostali i może już nie kopią o dwunastej dirta.
Wow!
Może tak. Ej, patrzcie, on ma noob juice'a.
Ma, no, ma dirtową wodę.
Dobra. Wiem, co zrobię chyba. Może wezmę niewidkę. Tego u nas jeszcze w wiosce nie ma niewitek.
<laughs>
<laughs>
Co?
Ale...
Serio?
On wejdzie na niewidce do swojej wioski.
Mówiłem wam!
Tak, to będzie genialne! Nauczyłem się od Wojanowic, jak wchodzić na niewidce.
<laughs> Ej, jak ta wioska wygląda potężnie w ogóle.
Oni chyba są...
Zobaczcie, ile tam jest budynków, ty.
Ej, konkurencja Wojanowic.
Właśnie i wszystko zrobione z dirta. To jest niesamowite.
Ej, naprawdę.
Jakie domy!
Dobra.
Ale to jest gigantyczne.
Słuchajcie.
Ale to pasuje do tej okolicy, nie?
Wejdę bliżej.
Ja już chcę tam wejść, idę tam, słuchajcie.
Tak, tak.
Noobek tam wejdzie, to wejdzie, ale ja, ja chcę zobaczyć, ja chcę zobaczyć, jak to wygląda w środku, te dirtowice.
Nubek wchodzi, wchodzi, wchodzi.
Ej, widzę bramę, widzę bramę!
Brama? Dobra, dobra, gdzie jest brama, gdzie jest brama?
Tutaj po prawej stronie, po prawej stronie, tutaj.
Dobra, czekaj, wskoczę sobie tu. <gasps> O my g.
Nie no, to jest przepotężne.
Jest brama, jest brama.
No, to jest ogromne.
Widzowie, udało nam się, dotarliśmy do Dirtowic, legendarna wioska, która tak naprawdę była tylko mitem, okazała się prawdą.
No właśnie, że ona istnieje.
<gasps> Zobacz, jest
To jest prawda.
Nubek tyle razy
wejście.
Ja.
opowiadał o tej wiosce.
No.
Dobra, co, co mam zrobić?
Jak tam jest pięknie!
Czekaj.
What?
Dobra, cicho, cicho.
<gasps>
Wiem, co zrobić, wiem, co zrobić.
Wow, jak to wygląda!
I on się stresuje, to widać.
Ej, oni mają zoo własne, zobacz!
Czemu tej niewidki nie wypił?
Oni mają zoo!
Co?
Mama, tata, mama, tata, to ja.
Co?
<laughs> To za głos!
Dit, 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 dit. Jest ktoś?
Noobek sprawdza, czy są jego rodzice chyba.
On się stresuje, bo tak długo go tu nie było.
No.
Ej no, ej pierwszy.
Ojeju. Dobra, piję potkę.
Pa. Ej, potkę!
Dobra.
Fotkę.
I pa. I wyrzucił rzeczy.
Biedny.
I idzie bez rzeczy.
Kurde, a to nie będzie podejrzane, że tutaj zobaczą jakieś szkło? Ej, gdzie tu szkło jest?
<laughs>
Ej, nie, ktoś chwycił to szkło?
Co to Ja przez przypadek przeszłam przez to.
O nie.
Gdzie jest szkło?
Dobra, ja idę sprawdzić to zoo, bo, bo mnie ciekawi, jakie mają zwierzęta na Dirtowicach.
What?
Jo!
Niedźwiedzie! Wow, i jak to się nazywa? Niedźwiedzi nie dotykać.
Nie.
Ej, to jest, to jest pismo
Nie dziwię.
Wow.
noobka, stop prac.
No.
Co to jest?
Szo, szo, szop
Stop.
Śmieszna kukułka.
pracz! Stop prac!
Śmieszna kukułka.
Śmieszna kukulka. <laughs>
Śmieszna
Ale
A to?
kukulka.
dobre.
Troś.
Strusi pędzi wiatr.
<laughs>
Ej, słuchajcie, odkryliśmy, że dziwne coś.
O nie, aligatory mają!
Gdzie aligatory?
Patrz. Tu
Ej!
Krokodyl.
krokodyl.
Krokodyl nie dotykać?
Co jest?
<laughs>
O.
Snion, ej,
Słonie.
Jan.
snion!
Ej, ja bardzo chcę sprawdzić resztę rzeczy, która tutaj jest, słuchajcie, na tej wiosce.
Tak.
No, ej, ale chata po prawo.
Wow.
Patrz, noobek tam idzie jeszcze, widzicie?
To jest ogromnie.
A może on idzie do swojego domku?
Tak.
A co to za domek tutaj?
Co to jest za domek?
<gasps> O my gy! Ej, wygląda tak ładnie!
Ty, to nie wygląda na nubkowo.
Ej. To właśnie nie wygląda, to nie wygląda jak domek, to jest chyba jakaś księgarnia, albo co?
Może, może wiesz, rodzice noobka są
Biblioteka?
Dobra, czysto.
tacy w, w miarę mądrzy, nie?
No.
Co?
No.
Dobra.
No to wygląda ciekawie, to wygląda ciekawie.
Noobek mleko wypił.
Oj.
Ale czysto jest, chyba poszli kopać dirta, jak już jest tak późno,
Potka, potka, potka,
Ej, właśnie, gdzie są
gdzie?
pierwsza minuta.
rodzice noobka? Gdzie są rodzice noobka? Halo? <gasps> Tutaj nigdzie nie widzę. Patrzcie.
Ja też nie widzę ich.
Poszli kopać dirta.
Mi się wydaje, że oni teraz wszyscy kupią dirta, bo czemu ta wioska jest pusta?
Patrz! Mają plac zabaw! Zobaczcie!
Ej, ale patrz tego tutaj, patrz to, patrz to, to i to, patrz to.
Piaskownica. Gdzie, gdzie, gdzie?
Ej, obok placu zabaw.
Wow, to jest jedzonko!
Ojeju, ale dawno mnie nie było.
Ej!
Co to jest, ty?
Co to jest, słuchajcie?
I kot!
Jakiś food truck.
I patrzcie kota, patrzcie kota.
Jakiś samochód, w którym oni sobie sprzedawali jedzonko. Co to za jedzonko?
Ojeju, ale to normalnie
Okej.
Wow.
Park Dirtowic, tutaj mamy wszystkie Wigilie i Sylwestry.
Okay. <laughs> Co?
Ej, to jest jak u nas!
Co?
To jest jak u nas.
Ej, naprawdę, to jest jak u nas park. Patrzcie, mają fontanny nawet.
Wow, nawet fortepian mają, co?
O,
Direk.
Fortepian, no. I burgery, burgery.
dirtowe drzewo! Co jest grane, widzowie?
Ej, faktycznie.
Patrzcie na to, dirtowe drzewa u nich rosną. I zobacz, dirtowice, duży napis.
Bilard!
I tutaj fontanna. Ej, oni mają normalnie miasto jak u nas. A co to jest za dom w środku? <gasps> Ty. Ma... Tutaj dirta chowają, zobacz, dirta mają w sobie.
Komputerownia.
To jest jakiś wielki dirt po prostu.
Wow, mają komputery? Chyba to jest w miarę nowoczesne miasto.
Idę na górę sprawdzić. A co to jest za plakat?
Widzicie ten plakat?
E, jakaś czarna postać.
Ej, wygląda creepy.
Ktoś szuka dirta.
Wygląda trochę strasznie.
No
O, to jest,
Po,
dobra, to...
to jest blok trawy.
patrz jaki stół, co to jest za stół?
<laughs> Nubkowy!
To jest taki nubkowy strasznie stół, nie?
<laughs> Ej, ale zobaczcie, jak dużo miejsc tutaj jest.
Bardzo dużo miejsc, jest strasznie dużo budynków, ale z...
Opa, nubek.
O.
Jak no, skutera mają!
Co to, skuter?
Skuter mają.
Czekaj, da się nim
<laughs>
Ale chyba nie, chyba nie działa.
jeździć? Eee, nie da się nim jeździć.
Może paliwa nie ma.
Ej, co to? Taksówka!
A!
I to jaka taksówka,
Szkoła!
I szkołę mają!
co?
Nie!
Jakoś po nubku nie było widać tej szkoły.
Mają szkołę i dirtowe rowery!
Ej, to może...
I mają segregację śmieci!
Może dopiero teraz to otwarli.
Co?
<gasps> Nubki? Nie wierzę!
Ej, nawet my tego nie mamy.
Jakie fajne! Ej, koszykówkę mają jaką super, patrzcie to!
Wow, w kosza mogą grać, patrz to, strzelam.
O,
Puu!
Woo!
oj.
Woo! O!
Ej,
Woohoo!
Chyba
<laughs>
jakie dobre.
się nie da. <laughs>
Ej.
Ej, dobra, a chodźmy do tej szkoły, może coś tam będzie fajnego.
Widzisz, mają takie...
Nubek tu jest, nubek tu jest.
O nie, niewidzialność, niewidzialność mi się kończy. Muszę uciec.
Szybko picie, picie, picie.
Szybko, szybko, bo nubek tu jest.
Dobra.
Ja jeszcze mam, ja jeszcze mam.
Dobra, piję, słuchajcie, piję, ale słuchajcie, to wygląda naprawdę jak dirtowice. Tak sobie właśnie wyobrażałem dirtowice. Zobaczcie, a co to jest? Takie miniaturowe dirtowe domki.
Ale nubek jakoś nie chce tu chyba wchodzić.
No nie chcę chodzić do szkoły.
No bo jest zestresowany.
Ej, ale ta wioska jest jakaś opustoszała. Tutaj są normalnie pajęczyny.
Właśnie mówię, mi się wydaje, że tutaj wszyscy poszli szukać dirta.
Hmm. Albo nubka.
Wszyscy może...
Albo nubka.
Albo nubka.
A co jeżeli ta wioska została opuszczona od czasu, kiedy Nubek odszedł i oni i rodziców nie znajdzie tutaj Nubek?
Ale tyle lat?
Ej, to byłoby przykre.
No, jest to, jest to pomysł, nie?
Co on tak rozmyśla?
A co to za domek tu? Zobaczcie, znalazłem jakiś dziwny dom i on tutaj, i on tutaj ma jakieś śmietniki, jakieś wejście, ale ładne wejście, ty, takich wejść nawet nie ma na Wojanowicach, widzowie.
Co to jest za dom?
O mega, zobacz, tutaj jest kosz na... Ej, co jest wanna tutaj normalnie?
Co to wanna? Ej, to jest jakiś mega... Ej, to nie wygląda jak dom noob.
Dobra, to jest, to jest tak ogromne.
Kafelki, mopy.
Może to jest ktoś, kto ma bardzo dużo dirta.
Ale ładnie tu.
Ej, może być. Co to jest za miejsce? Jak to wygląda?
Księgarnia nubkowa? Nie wierzę, że to kogoś nubkowego to należy do kogoś.
To na pewno jest jakiś biznesmen tutaj nubkowy.
Jakiś mądrala noob może. Może mają tutaj mądrego nubka, ej.
O. Może tak, może tak, no.
Jak my mamy tylko miotły, a oni mają jeszcze schowek na mopy, to ja nie wierzę.
Tak.
I patrz, on nawet trenuje, bo on tutaj ma nawet e,
<laughs>
Hantelki.
ciężarki. <laughs> Wow.
Jakiś pokój, ej, dobra, nie?
Ale naprawdę ta chata jest mega.
Ej, no ten dom jest wyjątkowo fajny. I mają...
Ja bym mogła w takim mieszkać.
<gasps> Mają... Mają do grania to coś co my, ale w jakiejś chyba nowszej wersji, co jest?
Nintendo!
No, ej, czekaj, da się jeszcze wyżej wejść. Tu mają na... Co? Na prąd? <gasps> Oni mają tu prąd?
E, oni mają prąd i gniazdka?
I kota śpiącego!
Co to jest? Co to jest za
Zobacz!
Jakie to jest...
pokój?
Kot tutaj śpi.
Jakie to, to jest ładnie.
Patrz, ubrania wiszą, ubrania, kogoś garnitur chyba, albo koszula.
Mm.
O co tu chodzi? Ej, dobra, to jest tak ładne miejsce, to jest tak ładny domek. Ktoś musi tutaj mądry na pewno mieszkać. Klimatyzację ma, o, zazdro.
Klimatyzację mają, wow.
<laughs> O, dobra, fajny ten dom, naprawdę.
Nie no, my jesteśmy la lata świetlne wstecz od nich, nie?
A tam jest jeszcze taki jeden duży, nie? Widzie, widzisz go?
Widzę właśnie tutaj przede mną jest jakiś. Ale ja myślałem, że my wejdziemy do jakiegoś świata tylko i wyłącznie z dirta, a tu patrz, drewno, tutaj jakieś rzeczy nietypowe, tutaj jakieś schody z bal- taką balustradą, tutaj jakie ładne pomieszczenia, o co chodzi, co, gdzie my trafiliśmy, widzowie?
To jest wioska. Wow.
Do jakiegoś normalnie...
Ej.
Może przez te trzy lata się rozwinęli.
Ja?
Może, ej, w sumie.
Ja jestem w szoku, nie? Szczerze, naprawdę.
Ej, Noobek cały czas chodzi i ogląda.
Noobek idzie do domu jakiegoś ogromnego.
Do tego domu, w którym byliśmy.
Ty...
Tak, do tej willi, tam gdzie wy jesteście.
Ej, mają tu Netflixa!
Nie gadaj.
<laughs> Mają telewizor z N takim napisem.
Ej, faktycznie.
Wow. Ej, widzę nubka, dobra, co on tam robi?
Ja jestem przy Nubku.
Dawno nie oglądałem telewizji nubkowej.
On cały czas...
<laughs> Jakiej nubkowej
Nubkowej telewizji.
Oni mają nawet własną telewizję.
telewizji? Czekaj, idę sprawdzić, o jaką telewizję mu chodzi, gdzie on tam idzie. Pa.
Pisało, ja pamiętam, że zawsze pisało N na środku.
<laughs> Co za...
O ja.
Nie mogę z niego, dobra.
Ej, to jest tyle rzeczy, roller
Dobra, ja
Co to za chata?
coaster jakiś w ogóle.
chyba teraz tutaj poczekam tutaj, aż ktoś, kogoś zobaczę. Tutaj w krzakach, nikt mnie tu nie stoi się.
Ej, zobacz, jak się ukrył tutaj.
Co? Ale się ukrył.
<gasps> Wow.
I on się boi własnej rodziny?
Dobrze, że grałem się w chowanego grałem na Wojanowicach.
<laughs> Nauczyliśmy go sporo.
<laughs> No.
Dobra, chodźmy sprawdzić dalszą część tej wioski, bo wygląda kozacko. Ej, czy ja tam widzę roller coaster w tej wiosce Dirtowic?
No, ja też widzę, no.
Jest tam!
Czekaj, sprawdzę najpierw tutaj widzę jeszcze jakieś domki. To są chyba domki jakichś villagerów, ale one są jakieś opuszczone. Widzicie, są pajęczyny w środku.
Ale są burgery.
Tak.
O co chodzi? Burgery? Burger. Ej, patrz, jakie schody dirtowe. Schody z dirta mają, czaisz? O co chodzi? Dobra. O, tutaj też jest telewizor.
My, tak, my takich rzeczy nie mamy, to Noobek może tu zostanie przez to. I to jest złe.
Kibelek tutaj jest. Właśnie, no ja się nie dziwię, że Noobek chciał tutaj przyjść, jak tutaj takie ładne domki mają, naprawdę. O, pizzę mają! Ja się nie dziwię, że Noobek lubi pizzę w takim razie. Let's go! O ja.
Ale wielki ten roller coaster, ty.
Ej, to jest naprawdę bardzo ładna wioska Dirtowice. O ja, i tutaj, wow! Jaki ładny dirt.
To jest gigantyczne.
I jest.
Jestem w szoku, jakie to jest zadbane, takie wiecie.
No.
Oni mają... Oni mają salon samochodowy, dirtowy.
A ja...
Co?
Biblioteka! Jestem w bibliotece. Czekaj, salon samochodowy?
Tak, idź, idź do kolejki, kieruj się do kolejki.
Ej, tak! I są brązowe auta same.
Ty, kafę tutaj mają, kafejkę jakąś normalnie.
Co?
Tutaj jakiś domek.
Ej, to, to jest y, chyba kawiarnia.
Nie mogę.
O co tu chodzi? Ej, dobra, jak tu ładnie.
W tym salonie, nie? Samochodowym są samochody i kibelki.
Tu jakiś jedzeniow, jedzeniownia tutaj, dobra.
Tutaj jakiś mini domek, nie wiadomo kogo. Tutaj jakiś też mini domek. Słuchajcie, tutaj samochody!
Wow.
Ale słuchaj, co to za samochody?
Widzisz to?
Wszystkie dirtowe samochody!
Patrz to!
<laughs>
Ej, ale fajne.
Ej, to jest od noobka ten Passat.
Samochody z dirta.
Jest.
Ej, to jest jego auto! Może to jest jego taty? Ej.
Uuu, no jest jakaś, jakaś, jakaś opcja.
Może dlatego on takie narysował, bo chciał takie jak swój tata.
O, zobacz,
O!
Policja, nie.
policja tutaj jest. O jacie.
Oh no.
O jacie.
Ej, patrzcie, tutaj są w ogóle jakieś te y, kanalizacje czy coś, takie wejścia.
Ej, jaki wiatrak mają.
Że da się uciec.
Blok A tutaj jest jakiś. Ja nie wiem, czy ja tam chcę wchodzić.
Ty, ty oni
To są chyba bloki takie
Kibelek.
mają...
policyjne, wiesz?
Oni mają tu więzienia, areszty.
Dobra. Ej, faktycznie!
No.
Prawdziwe, ale więzienia z dirta! <laughs> Jakie nubskie.
Haha! <laughs> Co to za więzienie z Dirta?
Najbardziej nubskie więzienie, jakie widziałem, serio.
No.
Dobra, czy jest... O, to, o tam co jest? Nie wolno w budowie.
Ty, nie wolno, o nie.
Dawaj, wchodzimy.
A, czyli co tam
<laughs> Ty tam
<laughs>
<laughs>
wchodzisz!
Ej, to nic nie ma.
A, ale tu nic nie ma.
Jeszcze nic nie ma, a to dlatego.
<laughs> O ja cię, a to co?
<laughs>
Jakieś wenty może tam będzie dało się... Może oni mają tutaj jakieś <gasps> podziemne
Tak.
O, potka!
tunele! Ej, potkę wypij, potkę
Ej, potka,
Kryś!
wypij.
potka, pamiętajcie potkę, no.
Szybko, szybko.
Kryś, daj mi poteckę!
Już, już, już wam daję, już wam daję.
Sprawdźmy ten roller coaster, jestem bardzo go ciekaw, słuchajcie. O.
Przejedziemy się nim?
O, dzięki. O, ile tego jest, dzięki.
Dawajcie, no, chodźmy, chodźmy.
O, rzuć, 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 rzuć.
Let's go!
Ale ładnie wyglądają te dirtowice, widzowie, dajcie znać, czy wam się podobają te dirtowice.
Lecimy, lecimy, no.
A ty, ty daj mnie wózek, bo ja tu nie mam wózka.
Oczywiście, już ci daję dostawa, oczywiście wózeczków.
Gdzie jest start?
Start jest tutaj, musisz wejść po schodach.
Wow!
Widzisz?
Ale jajca, ty.
No. O, siema, daj mi wózeczek, wagonik.
Ty, dźwignia z dirta, co jest?
Pewnie, że tak. No ej, faktycznie!
Ej, di... Ja nie mogę! Dźwignia z dirta.
Masz to i to.
Dobra. Dobra, biorę.
Siadaj.
Dobra, jedź, dawaj.
Wow!
Jadę! O, ja cię
Co to było?
Wow, widzę jak jedziesz!
kręcę! Omg! Omg! Ale ładnie z góry wyglądają te dirtowice!
Fru. Ej, ale to... Jak pięknie, ty.
Ej, i...
Ej, mega
Ej,
Woohoo!
fajne.
myślałem, że będzie o wiele brzydsza ta wioska.
Czemu się zatrzymałem? Zatrzymałem się. O, dobra, jadę.
O nie!
E...
Popchałem cię.
O,
<laughs> A ptyś został.
Wow!
jadę, jadę!
Ej, to... Co jest?
A!
Zepsuty roller coaster!
Ej, co tu się dzieje?
Ej, co tu się dzieje?
Może tak dawno tu nie było nikogo, że się
O. Ej, pewnie tak.
Ej.
zepsuł, zardzewiał.
Ale i tak jest ładne.
Może. Dobra, dajcie tego roller coastera. Dobra, ja go podłączam tu i jadę dalej. O!
Trzeba im przyznać, że jest to
Lecimy.
Działa.
ładne.
Działa, dział czy działa. Aha. Ej!
Ej! Ten rollercoaster jest taki nubski strasznie.
Ej!
Chyba nikt nie korzystał z tego rollercoastera długo.
<laughs>
No bardzo.
Okej, dobra.
Nie, spadł wagonik.
Zardzewiał rollercoaster po prostu, widzowie.
<laughs> Bardzo rollercoaster.
A tam jest, patrz, boisko do piłki.
Ja, gdzie... Gdzie jest Nubecek? <gasps> Kocham piłkę nożną.
Idziemy sprawdzić boisko do piłki, widzowie.
<laughs>
Może będą tutaj fajne rzeczy. O, co to jest?
Ty, co to jest? Ty, skatepark!
Skatepark, co?
Nie gadaj.
Jakie oni mają... Dobra, ej, serio to jest boisko do piłki, wow.
Jo.
Ej, ładnie wygląda. Dobra, i mają lampy nawet. O nie, nie mam już niewidki. O nie, kończy mi się niewidka, skończyła mi się niewidka w tym momencie.
Trzymaj!
Daj mnie niewidkę, o. Dobra. A gdzie jest Noobek właśnie? I gdzie są jego rodzice?
Gdzie jest Noobek? No właśnie, nie? A to jakiś sklep chyba.
Czy oni... Czy oni naprawdę poszli kopać
Gdzie jest Nubeczek?
A, idę na boisko.
dirta?
O!
O, na boisko.
Nubek idzie na boisko.
Gdzie tu, gdzie jesteśmy?
A gdzie jest to boisko obok policji gdzieś?
Ż...
Tak, e, tak, tak, tak.
To jest naj, najgorzej napisane szkoła, jakie widziałem. Żgoła. Szkoła. Ja nie mogę.
<laughs>
Ej, Nubek na boisku.
Nubek zwiedza.
O, ja cię kręcę.
Ojeju, a...
Jaka klasa, ej! Czemu my takiej szkoły nie mamy? Ja się nie dziwię, że Noobek nie chciał chodzić do naszej szkoły, jak oni tutaj mają taką fajną szkołę.
Co?
Ej, dobra, on jest dziesięć na dziesięć, naprawdę, nie?
I ja nie mogę, jakie...
Ty, no czemu?
What?
<laughs> A mamy taki syf!
Co jest?
To chyba jest jakaś
Ej.
Co jest?
prywatna szkoła, nie? Bo...
To jest... To dlaczego Noobek jest taki głupiutki, skoro tutaj mają taką dobrą szkołę? O co chodzi?
No nie mam pojęcia, ale naprawdę szkoła jest super.
No i tutaj mają różne klasy, patrzcie, tutaj mają, mogą się... Ej! What? Zmieniam kanały!
<laughs> Ej,
O jest, Netflix!
Jest Netflix, no.
Netflixa!
<laughs> O co chodzi? Dobra, ej, ej, patrz, co to jest? On wskazuje na mnie.
On palec pokazuje na nas.
<laughs> Ej, czy jest tutaj coś jeszcze? Ten, ta wioska jest naprawdę przekozacka, widzowie, dajcie znać, jak ma się...
Czemu drzwi
Tak.
O nie.
ze szkoły są otwarte?
O nie,
<gasps>
O nie.
o nie.
Ktoś tutaj jest?
Oby tylko się nie skapnął, że tu jesteśmy, jakby Noobek się skapnął, że...
O nie. Albo moi rodzice, albo ktoś inny.
Jakby Noobek się dowiedział, że my tu jesteśmy, to byłby bardzo zły. Musimy uważać, żeby nas nie zauważył. Oj.
Bez chmurki. Bo my nie, wy nie wyjdziemy teraz.
No, nie używajcie. O, schowałem się. Schowałem się tutaj.
Może, może oknem, może oknem.
O, patrz. Co on robi?
Drzwi w tym miejscu, zamknę wszystko, żeby jakby ktoś
Co
O nie, o nie, o
był, to
jest
nie, o nie, nie.
zobaczę.
grane i co teraz?
Musimy dachem wyjść chyba.
Dawaj na górę, dawaj na górę i przez okno.
On już zabudował górę, nie wyjdę, ale to on też nie wyjdzie. To co on tutaj robi?
A, to, to nie może wyjść.
Dobra, zobaczę, jeżeli ktoś tutaj będzie, to na pewno go usłyszę.
A.
<laughs> Nie usłyszy nas.
Przeczekajmy, przeczekajmy.
Ja, ja to czekam, ja to czekam.
Przeczekajmy, no zaraz to zniszczymy.
Okej, co on robi? Pa, rozwalił, rozwalił.
O, kopie.
Rozwalił.
Okej. Oj. Dobra.
Niech pójdzie do góry, niech pójdzie do góry.
On sam przecież będzie musiał wyjść stąd.
Nie! Kurczak, nie zdążyłem!
On zabudowywuje mocniej.
Jak zabudował!
Dobra.
Dobra, dobra, on poszedł do
Jest w
Halo, jest tu ktoś?
góry.
klasie, jest w klasie!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jest tu ktoś? Halo?
Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy.
Ale zabuduj, zabuduj to szybko, zabuduj to szybko.
Dobra.
Zabuduj to szybko.
Dobra, udało się.
Go out, go out.
Uff, dobra, udało się, nie, no to było zwariowane, nie?
Dobra, zabudowałem, dobra.
O!
Nas tutaj nie było, nas tutaj nie było, uciekam stąd.
O, nie mogę.
Wow.
Stresu co niemiara.
Ło. Ej, dobra, ej, to jest jeszcze jak... A, to nie jest wieża, dobra, to jest coś takiego. Tutaj mają jakiś ryneczek swój, normalnie z rzeczami.
Stragany.
Tutaj jakieś śmietniki. Ej, dobra, przyznam szczerze, a co to jest?
Magazyn.
Wstęp wzbroniony.
Magazyn Dirta.
Magazyn Dirta nie wchodzić.
Ile tego tu jest?
Wchodzimy.
Co?
Ej, to jest jakiś Rocky Dirt.
Nie, wy sobie nie zdajecie sprawy.
Ale różne rodzaje dirta.
Co to jest? A co to jest?
What?
Jakiś... Nie widziałem jeszcze takiego dirta, widzowie. Co to jest?
Ja cię kręcę, ty.
Ej, nie da się tego dirta łopatą rozwalić.
O nie, o nie, o nie.
A czym?
O nie.
Ech,
O
Ej, nie da się go
tak.
nie!
rozwalić!
O nie, dobra, jest problem.
Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
To jest niezniszczalny dirt! Czekajcie.
Różne rodzaje dilta. Ja nienawidzę tego, ja wolę ten z dolnej półki.
<laughs> Z dolnej półki, tak?
Uważaj, to i tak, bo noobek tu się kręci.
E, ktoś się otwiera... K- te?
Jej, nikt nie otwiera, nikt nie otwiera.
Słyszałem coś.
O nie.
Tata, baba.
<laughs>
Gryź, Potka!
<laughs>
Ej, ale serio jestem ciekaw. O, uważaj, Krysiu, uważaj. Serio jestem ciekaw, gdzie są teraz w tym momencie jego rodzice. Mam nadzieję, widzowie, że ta tajemnica zostanie odkryta i w ogóle dlaczego to miasto jest takie, takie puste.
Ja też.
Też macie takie wrażenie, że jest takie puste?
Tak, takie porzucone.
Porzucone jakby...
No ale wygląda na takie nowoczesne, więc nie wiem, dlaczego jest porzucone.
No jakby wszyscy może poszli szukać noobka, kto wie, słuchajcie. Tak czy siak, widzowie, witamy w Dirtowicach. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.